Zadanie. Oblicz wysokość drzewa x. Zauważ, że na boisku bez trudu możesz wbić jakiś kij. W naszym przypadku jest to kij o długości dwóch metrów. Następnie, kładąc się na trawie, dbamy, aby nasze oko, które tutaj się znajduje przy ziemi, koniec kija i wierzchołek drzewa, żeby były w jednej linii. Spryciarz zauważy, że w słoneczny dzień można tak ustawić kij wbity w ziemię, aby jego cień kończył się w miejscu, gdzie kończy się cień drzewa. Zatem mamy powyższy rysunek, w którym mamy obliczoną długość kija, długość od oka do kija, czyli cztery, oraz odległość od kija do drzewa, czyli w naszym przypadku szesnaście. Zatem jak obliczyć x? Zauważ, że w naszym zadaniu występuje duży trójkąt czerwony oraz mały niebieski. Ja buduję proporcje, zaczynając od małego trójkąta. Bierzemy dwa znane boki w małym trójkącie, czyli w naszym przypadku dwa przez cztery. Te dwa boki są wprost proporcjonalne do jakich boków w czerwonym trójkącie? Do odpowiadających, czyli do x przez dwadzieścia. Zauważ, w niebieskim trójkącie wziąłem wysokość trójkąta przez podstawę. W czerwonym również wziąłem wysokość dużego trójkąta przez całą podstawę, czyli przez szesnaście plus cztery, czyli razem mamy podstawę dwadzieścia. Jeszcze raz, tutaj muszę podkreślić, musisz wziąć te same elementy z jednego trójkąta, jak i z drugiego. Ja wziąłem wysokość do podstawy w małym trójkącie, widzisz, wysokość do podstawy przez wysokość do podstawy. Tutaj również mamy wysokość trójkąta czerwonego do podstawy. Najczęstszym błędem w wyznaczeniu tej proporcji jest wstawienie tutaj do mianownika liczby szesnaście. Zauważ, podobieństwo trójkątów polega na wzięciu do proporcji odpowiadających sobie boków w dwóch trójkątach. Jeżeli ktoś weźmie w mianowniku szesnaście, to szesnastka nie jest bokiem żadnego trójkąta, ani czerwonego, ani niebieskiego. Gdy już wyznaczymy sobie proporcję, możemy ją obliczyć mnożąc na krzyż. Zatem cztery razy x równa się dwa razy dwadzieścia. Mnożysz tutaj po skosie i otrzymujesz następujące równanie. cztery x przepisujemy, tutaj wymnażamy, wychodzi czterdzieści. Chcesz obliczyć x, przeszkadza czwórka, dzielisz przez cztery i otrzymujemy x równa się dziesięć. Zatem drzewo ma dziesięć metrów wysokości.